Cześć siemanko, jestem Raf Gameplay, a to jest odcinek z Infamous First Light. I tak, nie wiem, co to jest za gra jeszcze, kurde, oplułem się. Nie wiem, co to jest za gra, nie grałem w nią jeszcze, dopiero ją pobrałem. Nie wiem, jak ona wygląda, nie wiem, co to jest za gra tak naprawdę, więc zaczniemy, zobaczymy, może mi się spodoba, to będziemy grać. Niska, niska, niska. 7 lat temu pojawiła się garstka ludzi, ale no dobra. Ale ja to muszę czytać? O, coś mi tu trzeszczy. Dobra, może nie będzie trzeszczeć. Chory jestem, więc mogę tutaj czasami kaszlnąć albo coś. Dlatego też odcinki się nie pojawiały przez tydzień. Ale mówię, no trzeba nagrać, nie? Trzeba w końcu coś nagrać, no bo jakby tu nie nagrać. O, zaczynamy. No jakiś tutaj śnieżek sobie pada, jakieś... Nie wiem, o jakiej tematyce nawet to jest gra.
Wiem, że cierpisz.
Nie wiem, co tu się robi. Napisy. Co napisy?
Przeżyłaś coś niewyobrażalnego. Ale nie pomogę ci, jeśli się nie otworzysz. Panno Walker? Panno Walker?
No o co tu chodzi? I weź się obudź.
Proszę, powiedz mi, co się stało.
Co ona tutaj trzyma?
Okej.
O, zaćpane oczy. Dobra. No mam nadzieję, że będę grał już.
Rodzice wzięli mnie na rozmowę, jak odkryli, że mam moc.
Nie lubię długich wstępów.
No nie miałam. Na szczęście mój brat, Brent, opiekował się mną. Wziął mnie za rękę i uciekliśmy. Kilka lat żyliśmy na ulicy, wciąż w biegu, wciąż w ukryciu.
Jakieś światła. Jakieś światła w ciąży, w ciąży.
Robiliśmy niefajne rzeczy, żeby zarobić, ale nasza ostatnia fucha w Seattle była gorsza niż wszystkie inne razem wzięte.
No dziwna jakaś ta gra jest, nie wiem, o co tu chodzi.
No daj spokój. To już ostatnia robota.
Nawet nie mogę grać.
Jest załadowane, chodźmy już.
Już mnie to denerwuje.
Nie, przecież to dzień wypłaty.
Nie żartowałem, czekamy grzecznie.
Ile?
Starczy na mieszkanie.
Tak?
Tak. I jeszcze zostanie na birmańskiego kociaka. To jak?
To już coś.
No da się to przewinąć jakoś?
W końcu zaczniemy od nowa.
Nie da się.
Uda nam się, uwierz. Cholera, schowaj się!
Co?
Glinę. Zostań, zaczekaj tu.
Tutaj jakiś Trynkiewicz z latarką
Odciągnę ich.
Nie, nie, stój.
szuka dzieci.
Rób swoje i pryskamy stąd. Myślisz, że nikt nas nie znajdzie?
Nikt jak...
Kolczyk w nosie jak byk.
Nie.
No dobra, no kurde, bez
Nie, nie używaj mocy!
Nikogo nie zabiję, chcę tylko pomóc.
przesady.
Fetch!
I co, teraz mogę coś zrobić? Mogę?
Ej ty! Chodź tu!
Spójrz tu. No dalej, spójrz na mnie.
O, chodź tu, widzieliście?
Ech, to konieczne.
Tutaj, Hal!
I co, co?
Jedno do sprawdzenia. Dobra, dobra, mała. Tutaj.
Ej, dwóch pedałów. Co oni chcą? Kurde, nie przeczytałem, co mam zrobić. Dobra, idę stąd. Jak tu się biega?
Widziałaś tu gdzieś gnojka z Irokezem? Znajdę go, jak przeszukam twoją łódź?
Czekaj! Pokazać ci sztuczkę?
O kurde, co to jest w ogóle? Jakiś szatan. Ty, strzelają do mnie. Uciekaj. Kurna, jak tu się zabija w ogóle? O co tu chodzi z tą grą? No ty, no. To Jackie Chan. Co, strzelają jeszcze do mnie? Dziwna ta gra jest. A mam uciec. Okej. To uciekamy sobie. To ja tam cisnę. Dobra, lecę stąd. Co to jest w ogóle? Jakaś gra dziwna. O, uciekłem, uciekłem.
Brent kazał mi trzymać swoje moce w tajemnicy. Gdyby ktoś dowiedział się, że jestem przewodniczką, przymknęliby mnie. Tamtej nocy się nie bałam. Miałam użyć mocy, żeby wykonać zlecenie, a potem mieliśmy zwiać.
No, to możemy sobie biegać z prędkością światła.
Bylibyśmy daleko, zanim dozowcy zdążyliby przybyć na miejsce.
Ale strasznie dziwnie się tu steruje. HWDP mam uciec tak zwane. To uciekamy. A gdzie mogę uciec? O kurna, śmigłowiec. Już. Zgubiłem ich?
Dalej, kryjówki, gdzie się ukrywacie?
Tu helikopter? Tu mnie chyba nie znajdzie. Tu mnie chyba nie znajdzie, no. I co, uciekłem? A, może ja mam do tych jakichś punktów tutaj iść. O kurde, gonią mnie.
Dalej, kryjówki, gdzie się kryjecie?
Co to za dziwna gra jest? Ta gra jest posrana. Ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Nie grałem nigdy w takie gry.
Tu musi być coś, za czym można się schować.
Tu w ogóle po tych można po blokersach chodzić.
Dobra, uciekamy stąd. Jaka ta gra jest w ogóle dziecinna. Chyba nie będę w to grał.
Nie wykonam tej roboty z policją na karku.
Albo raz na rok. Zależy, czy wam się spodoba, bo ja no, nie mogę ogarnąć tej gry. No nie wiem co to jest. Jak tu się ucieka. No HWDP mnie ciągle gonią. Dobra. Idę stąd.
Chyba zwiałam.
O, policja jedzie. Kurde, co to są to?
Czysto. Chyba. Nie wiem.
Tu granatem mogę rzucać? Gdzie on? O, o, o. Dziwna jest ta gra, strasznie. Nie rozumiem za cholerę, co mam tu zrobić.
Nie namierzy mnie.
Tutaj coś... Jadą za mną. No dlaczego za mną jedziecie? O co tu chodzi i...
Zmyliłam go.
Ja nie umiem uciec, muszę na YouTube sprawdzić.
Okej, nic mi nie grozi.
Czy w ogóle ludzie patrzą na mnie? Dobra, drogą będę biegł. Ty! Coś mi tu dzwoni.
Brent, jesteś cały?
Halo?
Tak, ale jak zaczęłaś świecić, zrobiła się afera. To niebezpieczne, musimy uciekać. Dozowcy tu idą.
I co z naszymi planami? I z moim kotem? Powiedz, co trzeba zrobić, pomogę.
Ach, dobra, ale pośpiesz się. Apartament na rogu trzeciej i Stone. Włam się i zabierz czerwoną torbę.
Okej. Co w niej jest?
Przynieś ją, a odpłyniemy łódką pełną forsy.
Znajdź mieszkanie.
<laughs> To mi się podoba.
To chyba to.
Spoko, damy radę, brachu.
To, co jest na mapie, ale nie jestem
Zawsze jesteśmy jeden krok przed nimi.
Tylko pośpiesz się.
pewien.
Nie darowałbym sobie, gdybyś trafiła do więzienia DOZ.
Tu? Nie, no co to jest? Co to jest? Może w ogóle... Jak będę... O, tu jest ten dom.
Elegancko.
Słuchajcie, wiecie co? Pogramy jeszcze chwilę i normalnie ja tą grę sobie chyba będę musiał ogarnąć sam, bo... Dotykowego. Wciśnij przycisk panelu dotykowego. Będę musiał tą grę ogarnąć sam, bo nie chcę was zanudzać po prostu tą grą.
Zamknięte.
Wystrzel neonowy, co?
Puk, puk!
Jak to się... O kurwa!
Wskakuj, wskakuj, dobra. Ta gra jest taka jakaś dziwna. Ale fajne, fajne. O kurde, fotel rozwaliłem.
Co?
Żadnych świadków! Zabić ją!
Żadnych świadków mówisz?
Trzeba ją
Spadówka, spadówa cieciu.
Ja chcę tylko tę czerwoną torbę!
Ty też cieciu, ale tu dziwnie się steruje. No spieprzaj, spieprzaj. Ty, jeszcze tu są. No wypieprzaj mi stąd raz, gnoju. No ty, bo mnie zabije. O, udało się.
Gdzie jest torba?
Ło, dobra, tą torbę chyba muszę zabrać. A jak ją zabrać? Nie, nie. No ty, skopa mu zasadziłem. Jak mam torbę zabrać? Ta panelem dotykowym, okej. I understand. O, o, o. Ma, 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 ma. Dobra, jeszcze chwila. Jeszcze chwilę pogramy, zapiszę i sobie ogarnę ją sam. O nie, bomba. Co do?
Cześć. Podładuję się. Będzie mi to potrzebne.
Wyssi? Nie będę ssał nic w ogóle. Debile. Dobra, będę ssał jednak. No, wciśnij przycisk. No już, no i czemu nie ssa nic tu? Wciśnij przycisk. No i nic nie działa. Dobra. Myślę, że skończymy, bo ja nie wiem tu o co tutaj chodzi, o co to w ogóle jest za gra, tak? Jak ogarnę, to dam filmik, o ile chcecie właśnie. Jak się wam spodobało, jak chcecie zobaczyć takie odcinki, no na pewno odcinki, które będą bardziej, jak to powiedzieć, bardziej śmieszne, bardziej tam co się dzieje, coś gdzie śmiesznie gadamy albo coś, bo teraz akurat chory jestem, ale chciałem nagrać, bo od tygodnia nic nie dodawałem, a że taką grę pobrałem, to chciałem zobaczyć od razu przy was, co to jest. Nie grałem w to jeszcze, dlatego tak słabo mi poszło. Chyba spróbuję sam to zrobić, ogarnąć tą grę. No zobaczymy, jak to będzie, więc jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę lub zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z filmikami. Dzięki za oglądanie. A i napisz komentarz jakiś ładny. Dzięki, trzymajcie się, do następnego. Cześć!
I hear Duke Bone and Keisha, Tanya and Tip. Move your blood clot before I cop the fifth. Had a bitch in my 036. Had a whole rocket in my red gold Cartier on my wrist now. Think about it while the streets you roam. Fuck around, won't be shit in the crib when you get home. I roll with Sean Combs. I'm in Capri jet ski watching Duke through the global phone.